All in, wszystkie karty na stół. Nasz czas, nasz team, krok w tył, dwa w przód. Nie ma co żałować, pełno zawirowań. Płyniemy, nie ma się czego bać.
Mm. Pati czy Monia? Monia, gdyż e, w ogóle tak szczerze, no Pati czy Monia, jak można w ogóle zadać takie pytanie, co nie? No oczywiście, że Monia, bo my się przyjaźnimy tutaj najdłużej i po prostu Monia to... Monia to Monia, no.
O.
Ej, ja wszystko widzę, co robicie? No leżymy, bo jest już, nie wiem, ja już się przemęczyłem tak naprawdę.
Ja też, To słońce mnie tak przeorało.
No. Eee, czujecie coś do siebie? Nie, jesteśmy tylko przyjaciółmi i każdy o tym wie.
Dokładnie tak!
Nie ma co nakręcać sztucznie, że się kogoś lu... Ko, tak.
Tak, serio.
<laughs> Niektórzy to robią.
Oh shit. Oh shit.
Eee, siema Karol, siema. All in czy Barbie? Mi się na przykład siada bardziej all in. Niech Monia zaśpiewa, Monia zaśpiewa.
All in, wszystkie karty na stół. Nasz czas, nasz team, krok w tył, dwa w przód.
Gdzie wy jesteście? Jesteśmy w tym pokoju w jachcie i położyliśmy telefon. Yy... Ała. Czaisz? Co ja my tu robimy?
Co wy robicie?
Live'a.
Co odwalasz? Co odwalasz?
<laughs> Ej,
Bo zaraz powiemy wszystko.
To jest live?
To jest szczotka marki Szczotko Maty i
Ile są kozackie nasi ludzie!
Hmm, Nagrywamy ten z czarem. Dojebane ujęcie.
Jak, jak skacze?
Nie, jak tam jest na tyłu na jachcie.
Kto tam jest?
Nie wiem właśnie.
E, taki Mati i Kacper.
<laughs> Ja i Kacper.
Który tam twerkuje tutaj.
Kacper,
Kacper, weź się ogarnij, Boże!
Kacper, ogar się.
Kacper to jest taki trochę upośledzony nasz kolega, ale on jest bardzo fajny, ale często twerkuje.
Boże, <laughs> on po prostu jest dziwakiem. A...
Naturalne usta! I... Luz mam.
Zygzak, eee, jak zygzak, jesteście na Chorwacji, tak. Kogo najbardziej lubisz z teamu? Wszystkich, po trochu.
Luz mam jak zygzak, ej.
Zapytaj się Monika, Karol czy Czaro?
Ej.
Jeżeli... Nie, bo to nie ma...
Co?
Nie ma co wybierać, bo jeżeli chodzi o strefy takie, a inne,
<laughs> Co ty pieprzysz? Nie, ogólnie tak, ja wam powiem szczerze. Karol, ja się z nim znam mega długo, mam przy nim mega luz. W sumie przy Czarku teraz też. Z Czarkiem teraz też mam mega, mega dobry kontakt. I jesteśmy przyjaciółmi w sumie, mogę już tak powiedzieć. A ty co, Kacper, biegilasz tu?
Tak, we trójkę. Kacperku.
Eee, I no teraz, o! Teraz mam w sumie z Czarem najlepszy kontakt, no i z Karolem też, bo z Karolem mam zawsze najlepszy kontakt. Kacper dla przeszkadza!
Zaraz.
No.
Ach, mnie kusi. <laughs> Kusi mnie po prostu. Um, nie.
Ale nie no, ogólnie z Karolem się znam dłużej i Karol mnie nigdy nie zostawił.
Ej, w ogóle, żeby... Ja, żeby nie było, mnie po prostu... Y, mnie nie rusza na przykład, że Monika, nie wiem, y, tak jakby chodzi z Czarkiem, czy spędza czas z Czarkiem, bo ja do Moniki nigdy nic nie będę czuł i nie czuję, więc ja się nawet cieszę twoim szczęściem, że po prostu ty jesteś szczęśliwa, wiesz o co chodzi.
Ale co szczęśliwa!
Ale nie chodzi o to, że Boże stara, ale ludzie myślą, że mnie to boli, wiesz o co chodzi.
My się, my się z Czarkiem przyjaźnimy.
A ja lub ja się cieszę, że ty jesteś szczęśliwa.
A, no. Tak, no bo ogólnie mam z większością mega, mega dobry kontakt, ale w tym momencie mam najlepszy z Julką, bo z Julką mam zawsze, z Karolem mam zawsze, no i z Czarkiem, no i my, serio, w sensie z Leksiem też mam zawsze, więc teraz jakby tak od pewnego czasu z Czarkiem, ale po prostu no my się przyjaźnimy, po prostu mamy taki wspólny vibe.
I z Czarkiem. No. Płyniecie, płyniecie teraz łódką, tak. Ogółem ja telefon położyłem, patrzcie, czekajcie, nie wiem jak to się obraca, jak to się, o tu patrzcie. Tu położyłem telefon, o na tym zawiesiłem, a ogółem my jesteśmy w kabinie.
Masz uwaloną kamerkę.
Czekajcie. My jesteśmy w kabinie ogółem.
Ale telefon tam połóż, bo tam fajnie był.
A, a tam jest ten, yy, no tam jest ten jacht i stopy kogoś, sorry.
To dawajcie jakieś spicy pytanka.
My odpowiemy na wszystkie.
Odpowiemy dzisiaj na spicy pytanka.
Wy nie jesteście podłączeni?
Nie.
Nie, a do czego?
Ej, ale mnie... Ja muszę trochę na dół, bo mnie nie widać.
Nie. Hej Patryk. Tam widziałem, że ktoś powiedział hej Patryk, więc mówię hej Patryk.
Widzisz stąd pytania?
Tak. Monia, zachowujesz... To przeleciało. Piszcie wolniej!
Albo kliknij, wiesz, tak w ekran, żeby było, wiesz, o. Nie, to, o.
O. Dobra.
Czy to zniknie potem?
Nie. Eee... No Patty czy Monia? Monia, już odpowiadałem, czy Monia jest szczarem?
Nie.
Oficjalnie. <laughs> Nie no, ja, ja jestem debilem po prostu i dlatego tak mówię.
Przestań!
Eee... O, Boski Oski, siema!
Nie i nie... Siema. Nie, nie, nie będę, nie będę ani z Karolem, ani z Czarem, ani z Leksiem, ani z nikim.
Sie, elo Mati Rynek. Moim zdaniem Monia będzie z Maćkiem. Bo no co, całowaliście się na Malediwach i przyznaj, że to prawda.
Nie, em. No dobra, buziak na butelce.
Mm,
To się nie liczy.
będą lody Team X.
Czy ja wiem?
Czy ja wiem, czy lody?
Jak nam się zachce, to może.
<laughs> A, mo a może nie będzie?
A może będzie coś innego?
A może nie będzie nic?
No właśnie, zobaczymy w swoim czasie.
Tak. Kto pierwszy wyjdzie z Teamu X? No nie wiem w sumie.
Ja myślę... Nie wiem.
Ja obstawiam. <laughs> Ty też?
No. No.
Eee, będzie... Będą ubrania Teamu X. No może tak, a może nie.
Mm. Jak wy nas łapiecie tutaj za ten, chcę za język. Ciągniecie.
Moniczka!
Moniczka, Karolek.
Ej, dawno, dawno, dawno tego nie mówiłem.
No. Bo teraz jest Mona.
Mona zrobiła... O, przyszedł Kacper!
Kacper! <laughs> Kacper to jest ziom. Kacper to jest czerwonek!
Bo...
To jest czerwonek! On się spalił. Kacpi, nie odwalaj!
Uważaj, bo mój telefon czasem robi trzysta sześćdziesiąt i jak cię ujrzy, to nie wiem, co zrobisz.
Kacpi.
Bo Kacper to nowy członek Teamu X, którego nie możemy pokazywać jeszcze po prostu. Boże, <laughs> jest dziwakiem po prostu.
No, całkiem ładna jesteś, naturalne ust.
Jesteś naturalne usta.
A wszyscy teraz, czy to Kacper Błoński?
A, B, C. A co z piosenką dla Moni?
Co? Jakie są?
No a co, co z tą, co z tą ma być piosenką?
No to była przyjacielska. Co?
Ja ogółem nie jestem dumny z tej piosenki. Nie, nie lubię... Oj, dobra, już ja w ogóle nic nie mówiłem. Która jest to była godzina? Ta sama, ta sama co w Polsce.
Au! Już mnie walą! A potem się dziwicie, że mam siniaki wszędzie.
Ktoś napisał Kacper to ktoś tam. Nieprawda! To wiesz kto.
Pokażcie czara. Nie ma czara.
Czaro pływa.
Czaro... Nie wiem gdzie jest. My teraz płyniemy na, na P, na miasto na P. P... Nie wiem co.
Nie wiem.